Mamy kolejny referat, który zaprezentuje pani doktor Marta Kornafel z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, dotyczący platformy Whiteboard jako wsparcia edukacji zdalnej i stacjonarnej. Bardzo proszę, pani doktor, oddaję głos.
Proszę Państwa, w moim wystąpieniu chciałabym opowiedzieć o platformie Whiteboard, którą odkryłam około rok temu i przedstawić właśnie tutaj możliwości wykorzystania jej w ramach edukacji zdalnej oraz stacjonarnej. Najpierw przedstawię tak ogólnie, zakładając, że nikt tutaj nie zna tej platformy, podstawowe jej funkcjonalności, a następnie przejdę do omówienia moich doświadczeń z, wynikających z pracy z tą platformą. Jak pamiętamy, dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego roku zawalił się nasz dydaktyczny świat poniekąd. Stanęliśmy przed bardzo trudnym zadaniem, jak poprowadzić dalej zajęcia, przy czym w całych tych trudnościach wydaje się, że mniejszym problemem było poprowadzenie zajęć typu wykład, a większym zajęć typu, typu właśnie ćwiczenia, tak, aby, aby być w stanie zaktywizować i włączyć w ten proces uczestników w sposób możliwie zbliżony do pracy tradycyjnej, poprzez angażowanie ich w pracę bieżącą. Moje próby i doświadczenia od początku wiązały się właśnie tutaj z prowadzeniem zajęć głównie poprzez platformę Zoom. Z jedną z, jednym z pomysłów było, było prowadzenie ćwiczeń właśnie przy użyciu programu M S Word, w Microsoft Word, w, w którym zapisywaliśmy, miałam przygotowane zadania, zapisywaliśmy dalsze części rozwiązania. Dzięki udostępnianiu możliwości pisania mogłam angażować w ten sposób uczestników zajęć. Opracowałam też ogromną bazę pytań na Moodle, pytań różnego typu, jak wiele osób z naszego grona, które pozwalały na dodatkowe ćwiczenie przez studentów pewnych typów zadań, aż wreszcie odkryłam Whiteboard. Platforma ta jest dostępna, ogólnie dostępna pod adresem whiteboard kropka fi. To, co jest miłe i przyjemne, można korzystać z niej bez dodatkowych opłat z podstawowych opcji, natomiast oczywiście jest możliwość korzystania w wersji rozszerzonej. Tutaj nie chcę robić reklamy, w związku z tym w moim wystąpieniu będę się koncentrować tylko na tych opcjach, które są dostępne w wersji bezpłatnej. Można korzystać z tej platformy bez zakładania konta użytkownika i to, co jest najlepsze, możliwe jest korzystanie z wbudowanych narzędzi wspierających nauczanie przedmiotów ścisłych. Główna strona tej platformy wygląda tak, także jak widzimy, bardzo łatwe jest założenie nowej klasy. Robimy to po prostu poprzez wybór przycisku New Class i gdy to zrobimy, tutaj też jest świetna ikonka, która pokazuje, jak za chwilkę to będzie wyglądać w naszych, na naszym profilu, w naszym oknie nauczyciela. Tutaj mamy adres, który udostępniamy do tej naszej wirtualnej klasy naszym studentom czy uczniom. Możemy łatwo skopiować ten adres i wysłać to przez czat na przykład, bądź też pokazać kod Q R, za pomocą którego po zeskanowaniu studenci automatycznie zostaną połączeni, włączeni do tej klasy. Gdy to zrobią, tutaj poniżej tej tablicy pojawią się kwadraciki, które będą prezentowały ich obszary robocze. Co możemy zrobić dalej? Na tej platformie mamy, kiedy tutaj klikniemy Toggle My Whiteboard, mamy dostępny szereg narzędzi i tutaj chciałabym podkreślić, zwrócić uwagę na te, których nie ma na innych platformach, których nie znalazłam na innych platformach. Mianowicie edytor równań w postaci takiej znanej z, właśnie z, z Worda, w związku z tym bardzo przyjaznej i przystępnej dla studentów, ale jest też dostępny edytor w wersji LaTeXa. Tutaj biblioteka LaTeXa zaimplementowana na tej platformie jest bardzo bogata, w związku z tym dowolne struktury, dowolne symbole, które są dostępne za pomocą komend, mamy do dyspozycji. Wystarczy wpisać bądź wkleić wcześniej przygotowany kod latechowy, a następnie kliknąć Insert i wtedy ten zapis pojawia się na naszej białej tablicy. Um, <clears throat> Jakie narzędzia mamy jeszcze do dyspozycji? Nie było tego w ubiegłym semestrze jeszcze dostępnym, ale w, w sierpniu została wprowadzona aktualizacja na platformie Whiteboard, w ramach której została udostępniona, została udostępniona możliwość, taki moduł sporządzania wykresów. Bardzo przyjazny interfejs, prosty, znany użytkownikom, wielu użytkownikom z programu GeoGebra.
Bardzo łatwy do, tutaj do obsługi. Pozostałe narzędzia, których no powiedzmy, że ja na moich zajęciach niespecjalnie widzę potrzebę używania, ale które są dostępne i mogą być inne osoby tym zainteresowane, to wstawianie, to Equation i Graphs to są te dwa moduły, o których, które przedstawiłam. Natomiast jeszcze jest możliwość wprowadzania tutaj symbolu postaci kąta. Można, można w, wstawić kąt o dowolnej wartości, ustala się to w odpowiednich parametrach. Boxes, maksymalnie dziesięć na dziesięć tablica z okienkami, którą można wykorzystać na przykład przy okazji zajęć z macierzami. Pie charts, czyli wykresy właśnie takie kołowe, na których możemy dowolne stosunki pokazywać, linijka, ekierka. Także to są, to są narzędzia, które są również tutaj dostępne. W jaki sposób przebiegały zajęcia, z moje zajęcia z wykorzystaniem tej platformy? Tutaj na moim uniwersytecie platformą, którą mieliśmy dedykowaną do zajęć zdalnych przez cały ubiegły rok akademicki, był Zoom. W związku z tym byłam ze studentami w kontakcie jednocześnie poprzez Zoom. Na samym początku zajęć zakładałam właśnie klasę dla studentów, wysyłałam im link poprzez czat na Zoomie. Na początku semestru studenci zostali uprzedzeni, że będziemy wykorzystywać tę platformę i poproszeni przeze mnie o opanowanie jej podstawowych funkcji. Przetestowanie, co będzie dla nich lepsze, czy używanie tej platformy na, na urządzeniach mobilnych, czy też na, na komputerze. Oczywiście na komputerze wiąże się to z tym, że całe rozwiązanie musi być wprowadzone z klawiatury. Na urządzeniu mobilnym możemy operować palcem, zapisywać rozwiązanie tak jak tradycyjnym długopisem, przy czym wymaga to pewnej wprawy, no wiadomo, ze względu na rozmiary ekranów, typowych ekranów. W jaki sposób pracowaliśmy nad konkretnym zagadnieniem? Jeśli typ zadania był prezentowany wcześniej na wykładzie, przypominaliśmy wspólnie, jaka była idea tego zadania, cel oraz schemat rozwiązania. Jeżeli omawiany był nowy bądź trudniejszy typ zadania, jeden przykład w dyskusji ze studentami, w odniesieniu oczywiście do treści prezentowanych wcześniej na wykładzie, był prezentowany jeden przykład przeze mnie na tablicy Zooma.
Następnie przechodziliśmy do samodzielnego, samodzielnego przez studentów rozwiązywania zadań na platformie Whiteboard. Bardzo użytecznym i funkcjonalnym tutaj aspektem tej platformy jest to, że zadanie, które planujemy do wykonania, do wykonania, do rozwiązania wraz z naszymi podopiecznymi, możemy przygotować wcześniej. Możemy wkleić je na swojej tablicy w odpowiednim momencie, a następnie tak jakby wysłać kopię tego zadania do wszystkich uczestników naszej sali, którzy znajdują się w naszej klasie, w naszej sali, w wirtualnej sali. Dzięki temu studenci mają przed oczami to zadanie i nie muszą się koncentrować ani tracić czasu na jego tak jakby przepisywanie na własną tablicę. Następnie, mając podgląd, podgląd tablic, które, na których pracowali uczestnicy, mogłam reagować na bieżąco, jeżeli widziałam jakieś typowe popełniane błędy. Mogły to być ogólne uwagi typu, prawda, proszę pamiętać o tym, aby, ale też starałam się prowokować dyskusję, tak, aby studenci również krytycznie patrzyli na rozwiązania swoje bądź kolegów. I robiłam to na dwa różne sposoby. Po pewnym kluczowym etapie, na przykład postanowiłam wyświetlić jakieś rozwiązanie poprawne jednej, jednej z osób. I wtedy prosiłam po prostu o porównanie swoich rozwiązań z tym, co jest zaprezentowane na slajdzie, bądź pytałam, czy obecni zgadzają się, że jest to rozwiązanie poprawne, czy może mają jakieś uwagi bądź pytania. Wtedy autor tego rozwiązania był proszony właśnie o odpowiedzi, odpowiedzi na pytania uczestników. W jaki sposób wyświetlałam te etapy? Jako prowadzący na tej tablicy whiteboarda miałam możliwość powiększenia pojedynczej tablicy jednego studenta i udostępniałam ekran przez Zooma, tak żeby wszyscy mogli ten, tę część zobaczyć wyraźnie. W przypadku rozwiązania niepoprawnego, bo tak też, też się z czasem wiadomo zdarza, jeżeli wybrałam do prezentacji rozwiązanie niepoprawne, wykorzystywałam dodatkowo możliwość na whiteboardzie ukrycia imion autorów danej tablicy.
Jest, jest taka możliwość anonimizacji uczestników i dopiero po dokonaniu anonimizacji wyświetlałam takie niepoprawne zadanie, prosząc o komentarz w grupie, gdzie jest błąd. Szukaliśmy wspólnie błędu oraz sposobu, właściwego sposobu na rozwiązanie zadania. Dzięki takiemu postępowaniu osoba, która popełniła błąd, nie, nie obawiała się tutaj, że zostanie w jakiś sposób stygmatyzowana, natomiast prowokowało to z jednej strony do dyskusji właśnie i, i takiego krytycznego spojrzenia na rozwiązanie, z drugiej strony budowało też takie poczucie gotowości w studentach, ponieważ mieli świadomość, że mogą być poniekąd wywołani do tablicy, tak jakby, i poproszeni o prezentację, prezentację swojego rozwiązania, w związku z tym byli bardziej skupieni na zajęciach. Dzięki temu ciągłemu podglądowi, które, które, który mamy na właśnie na whiteboardzie, można bardzo dobrze realizować wsparcie dla osób zagubionych lub też nieprzygotowanych, powiedzmy, do zajęć. Takie osoby bardzo szybko jest wtedy, można wtedy zidentyfikować. Wiadomo, po prostu widać, że po, na ich tablicach nic się nie dzieje. Co więcej, myślę, że wszyscy ma, mieliśmy doświadczenie takie, że niektórzy z naszych studentów po prostu logowali się na zajęcia zdalne, ale tak naprawdę nie brali w nich udziału. Chowali się za wyłączoną kamerę i ich tam po prostu nie było, nie słuchali, zajmowali się czymś innym. W takich sytuacjach, <coughs> przepraszam, przy braku aktywności, jakiejkolwiek aktywności na platformie Whiteboard, wyświetlała się odpowiednia ikonka, że osoba po prostu nie daje znaku żadne, żadnego wirtualnego życia na tej tablicy. <coughs> Najmocniej przepraszam. Podsumowując moje wystąpienie, w, w platformie Whiteboard widzę bardzo wiele korzyści. Przede wszystkim jest to aktywizacja studentów do wspólnej pracy na bieżąco, koncentrowania się na zajęciach. Jest to świetne narzędzie do prowokowania dyskusji oraz umożliwia właśnie kształcenie krytycznego myślenia. Co więcej, <coughs> przepraszam, można to również wykorzystać w kształceniu stacjonarnym, uruchamiając taką wirtualną klasę na zwykłych zajęciach. Czy są wady?
Pewne wady, tak, ujawniły się, drobne wady, polegające prawdopodobnie z, wynikające z wykorzystania platformy bez dostępu płatnego w, oraz, jak się domyślam, rosnącej popularności tej platformy. W grudniu i w styczniu, w grudniu ubiegłego roku, w styczniu tego roku, zdarzało się, że platforma była po prostu przeciążona. A, ale jako komentarz do tych, tej listy przekażę Państwu to, co na to moi studenci. To, co Państwo widzą na ekranie, to jest komentarz z ankiety studenckiej, która została wykonana w semestrze, po, po, w semestrze zimowym. Podobało mi się to, że pracowaliśmy samodzielnie podczas zajęć, gdy nie ma interakcji, szybko się nudzimy jako grupa, a tutaj zawsze było coś ciekawego do zrobienia. Więc zakończę moją prezentację tym obrazkiem i dziękuję Państwu za uwagę.